Ciekawe, ciekawe, gdzie będzie strefa. Czy u mnie, czy u niego? O, u mnie. Ja sobie tu poczekam. Okej, cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Fortnite i gramy solo, bo jeszcze solo nie mam wina. Dwa już winy są w oddziałach, ale w solówce jeszcze nie ma. Zobaczymy, czy mi się uda. Piszcie w komentarzach, jaką macie miejscówkę, jeśli chodzi o rozdział drugi, sezon piąty, gdzie zawsze latacie, bo ja jeszcze nie mam miejsca takiego, gdzie latam, więc możecie pisać, zobaczymy, gdzie wy latacie. A polecimy sobie tutaj. Dobra, złaź. O, fajna miejscówa, dwie skrzynki. Granaty, ostatnio polubiłem. Uuu, ale żebym rozwalił wszystko. Granaty, granaty, granaty. Dobra, idziemy na dół. Gdzie ten koleś uciekł? Tu jest. O, dostał. Dostał. Gdzie się za drzewem chowasz? No, to jakiś bot chyba. On ma lepszy pistolet. O, jamkę ma. O, gold. Szkoda, że potek nie miał. Idziemy, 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 idziemy po wina. sześćdziesiąt sześć typa zostało tylko, aby mi się bardzo przydała pota jakaś. Gdzie są te głupie ryby? O, tu są. No, dawać. No, jedna. Pistolet mam już taki. Snajperka. No Jezu, zawsze to co nie chcę. Nie, puszka. Zjemy cię. Bożeż ty. No idzie moja wędka. Dobra, idziemy gdzie indziej. Siema. Co tam masz dla mnie? Przywróć osłony. Złap na rybki. Zlikwiduj wrogiego gracza. Na rybki. Osłony. Dobra. No, pewno się da zrobić. No właśnie kasiora, kasiora, pamiętajcie. Tam jest typ.
Yeah.
Poczekamy w krzakach na niego. Gdzie on pójdzie?
Do sto dwadzieścia dwa. O, jedzie. No, kolejne zadanie. Tam jest. O, tam się strzelają kolejni. Który to jedzie furą jakiś? O, tam, dobra. Ty też sobie wezmę furę. Bo ta strefa chyba nie jest blisko. Weźmiemy pick-upa. O, zlecenie rozpoczęte, jesteś celem. Ale dziwna miejscowa będzie. Serio? Tu będziemy się lać? Czy tu nic nie ma? Tu jest woda sama. Ale jaja. A sześciu typa zostało, fajnie. To wiem, to sobie tutaj pójdę. O. Skrzynka. Czekała na mnie. O ta, idealnie. Dzięki. No co jest? A, bo nie z tego strzelam, co chciałem, Jezus. On miał niebieską pompkę. Trzech zostało i znowu będę w trójce. Tu sobie pójdziemy. No, czyli oni są... No tu ich nie ma, nie? Czyli oni muszą być za tą górką.
Znaczy nie muszą. O, jeszcze jeden tylko został. Oho. Mam granaty. Mam granaty. Mam granaty. Nie widzę go gdzieś. No jeden typ został, no. Będę drugi. Będę drugi. O, tam jest chyba. Będę drugi. Czuję to. Gdzie? O, jest tu. No nie wiem, że jest, tu jestem. Się budował. Zamek buduje. Po co ci ten zamek, koleś? Pieczą wie, że tu jestem. Czyli e, mister budowniczy kontra niebudujący się człowiek od początku Fortnite. Gdzie ciekawe, gdzie będzie strefa? Czy u mnie, czy u niego? No u mnie. Ja se tu poczekam. Aha, <laughs> widzieliście to? Dobra. Pierwsze zwycięstwo w solo. Jest, udało się, udało się. Jest zwycięstwo. Pięknie. Trafienie w głowę. Koleś się nie spodziewał tego. To było piękne. Dobra, dzięki. Wbijajcie na kanał DadSonPL. Widzimy się w kolejnym odcinku. Chyba mi coraz lepiej idzie w Fortnite. Nawet bez budowania mogę kogoś rozwalić. Elo. Dostanę czy nie dostanę? O, jo, mod! Ale ładny ten mod. Zaraz sobie ubierzemy oczywiście. Ale nie mi się bardzo podoba ten mod, który mam, ale no dobra. Ogólnie trochę się rzuca w, w oczy ta moja postać. Yy, zmienimy sobie pomidora na coś innego też. Co mam nowego? A to, dobra. Dobra, elo.